Kiedy będziesz słuchał tego kawałka, obiecuję, że za każdym razem, gdzie byś nie był,
Sorry, mam problem. Mam nadzieję, że mnie widać, ale ogólnie y, to jest zapowiedź, co się będzie działo na moim kanale, bo dopiero co założyłem kanał, no i tak ogólnie chciałem tylko przedstawić, co będzie. Otóż w, mm, w trzech najbliższych miesiącach na pewno zrobię Mafię dwa. Wiem, że to stara gra, ale naprawdę chciałbym w nią zagrać, a skoro akurat zaczynam działalność na YouTubie, no to może by nawet to nagrał, więc no będzie spoko. Ogólnie mam też mm, pomysł na Survival Games z moim kolegą Cardixem i naprawdę mogą się dziać niezłe wiksy i inne rzeczy. Na pewno też będzie G T A cztery, bo w tej chwili, no, w najbliższych trzech tygodniach na pewno pojawię
ludzie na ciebie trafili, się bawili, pili, palili, nie stracili ani chwili. Oni z tobą, ty ze swoją mafią, żebyś nie robił tego sam, nie wyglądał jak kalafior. I przez całą noc nie zamula, a hula, a wy co, ręce do góry, góry, góry. Mówię, na Babilon, milion, you know, you know. Cała, cała Afryka, Azja, Europa, Australia, Ameryka. Muzykę kocha, niech łączy nas muzyka, wypełnia muzyka, duszy gra muzyka, u każdego człowieka.